Szanowni mieszkańcy miasta Łukowa, gminy Łuków i gminy Stanin. Pracujemy nad planem zrównoważonej mobilności miejskiej dla Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Łukowa. Głównym celem S U M P M O F Łukowa jest poprawa i ułatwienie mobilności mieszkańców. Plan ma dążyć do podnoszenia jakości życia mieszkańców miast i gmin i ich obszarów funkcjonalnych oraz obniżania wpływu transportu na środowisko. S U M P M O F Łukowa jest planem działań skierowanych do Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Łukowa obejmujące miasto Łuków jako ośrodek rdzeniowy oraz gminę Łuków i gminę Stanin jako strefę zewnętrzną M O F. S U M P M O F Łukowa obejmuje również powiat łukowski, ale w granicach administracyjnych M O F-u Łukowa. S U M P ma się przyczynić do zmniejszania negatywnego wpływu transportu na środowisko, takiego jak zanieczyszczenie powietrza, hałas, redukcja emisji gazów cieplarnianych. Warunkiem tych zmian jest zwiększanie roli środków transportu przyjaznych środowisku, do których należą transport publiczny, rowery, komunikacja piesza, transport elektryczny. Serdecznie zachęcamy mieszkańców powiatu łukowskiego z tych trzech gmin do czynnego udziału w konsultacjach społecznych poprzez wypełnienie ankiety znajdującej się pod tym filmem oraz na stronie powiatu łukowskiego.